Siemano, witajcie, z tej strony Darek. No i jak wiadomo, jak mówiłem na tamtym odcinku, dobre czasy się skończyły, ale mam ochotę, widzowie, uciec powoli z tej wioski, bo już nie ma sensu mieszkać w tej wiosce, gdy nawet już tutaj są więcej z potworów i w ogóle już mam jednego potwora i tam jest jego główka i jego mikrofon i mam pomysł, że uciekł do Adama wioski. Zobaczyć, czy coś tam się zmieniło, ponieważ no nie mam innego wyjścia. No raczej będzie lepiej, że ja będę cały czas będę dołączać. To też szkielet. Spadaj. Spadaj na czekaj, spadaj. Więc odchodzę, no i smutkiem raczej będę wracał do mojej jaskini. A ja kilka dni temu kupowałem ten domek i będę musiał go opuścić. Już tam został zniszczony przez tamtego Deadpoola, czyli tego Kacpra, czy jak go nazywa. Co nie? Czemu jajko? Kurde, dobra, już ciebie nie chcę. Spiderman tam się pojawił. Chodzimy do Adama wioski i może naprawimy wioskę Adama trzema stakami wełny. Mam nadzieję, że nam się uda. Ale wątpię, ponieważ niedługo, więc mamy bardzo dużo wełny. Ale spróbujemy naprawić tą wioskę, ale tam jest taka farma, to więc awaryjnie do niej wrócę, gdy będzie mi się chciało. I mam nadzieję, że no tam może uda nam się znowu zamieszkać. Usuniemy tą mapę, nie wiem jeszcze jak. Na tym małym dachu to jest najszybciej. Więc światło takie, bo nic nie będzie się pojawiać. Więc szybko pójdźmy. O Jezu, na 100 tutaj jest, widzowie, jakby co tego nie wszedłem na to. Dobra, już to blokowujemy, bo tak już jest w ogóle nielegalnym miejscem. No kolejne takie coś! Czemu to jest aż tyle tego bedrocku? Co kurde się zakochał w tym bedrocku? I w tej dziwnej figurze. Nie patrzcie, widzowie, na to, on jest głupi. Brakuje, żeby tutaj były jakieś apokalipsy zombie, czy tam jakieś tam beredy. Naprawdę jest nieprzyjemnie teraz, bo nam się teraz pojawił ten zły typek, no i żyjemy teraz nie w pokoju. Mieszkamy teraz w terroryście, czy jak to się mówi. Zobaczmy, czy tutaj jeszcze wioska w ogóle żyje, czy zupełnie została spalona. Dajcie oczywiście, widzowie, łapkę w górę i subskrypcję na pocieszenie, Nie czuję się zbyt przyjemnie. To będzie mój nowy dom. To będzie mi się lepiej żyło. Tu się ode mnie odczep już teraz. No troszkę ta wioska dalej jest spalona. Pójdźmy zamieszkać tam. Jeśli... Ej, co to jest? Dobra, idziemy spać. To jest potwór w pobliżu. Srają. Dobra, idźmy spać. Pogoda jest taka niefajna pogoda, ponieważ no jest widzowie deszcz. Nie, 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 nie chcę. A coś tutaj jest. A to raczej nie było. Jest z bedrocku i z redstone'u raczej. Tak, z redstone. Co to jest? What? Ej, to jest skrzynka! O lol, tam jest skrzynka, widzowie. Tutaj? Bedrock jest. Tajne. Nie ruszać. Znaczy, zakaz wstępu. Uciekaj. Dobra, to coś jest bedrock. Coś tam będzie na pewno. Ale wejdźmy tam na górę, bo tam jest skrzynka. <coughs> Kurde, na tym nie postawię, widzowie. O Jezus Maria, nic tam nie postawię. Więc musimy wejść w taki sposób. O, co my tu mamy? Skrzynka. Podręczniki. Znaczy, podręczniki, chodzi mi o takie książeczki, bo ja nazywam książeczki. Znaczy, ja zawsze nazywam... No dobra, mamy dwie książeczki. Ja zawsze przyzywam książeczki, poradniki. Ale przeczytajmy. Dzięki kontroleru. To tak mi napisał. Znaczy nie mi, tylko ktoś napisał. Ktoś może być przydatny do wszystkiego. Gdyby ktoś zniszczył książkę, to Creative zostaje usunięty i osoba kontrolująca straci kontrolę nad osobą, którą kontrolował. Czy ja a drugie? To jakiś poradnik. Nie otwierać. Kontroler? O co tu chodzi? Czekaj. Ci nie mów, że... Czy Deadpool jest kontrolowany? Ej. Możliwe. Tylko nie możemy się o tym nic dowiedzieć. Co to jest? Kontroler mózgu. Z kontrolem mózgu. Gospodarz Devil. Kurde, chciałem powiedzieć teraz żart, że napisał to debil, ale devil to diabeł. Osoba kontrolowana. Deadpool! Deadpool jest skontrolowany! O kurde, ej, tego się nie spodziewałem. Tylko szkoda, że nie możemy otworzyć tego czegoś.
Ała, to nie było tego! Kurde, przecież ale już jakoś tam coś wychodzi. Ale tu! Kurde, szkielet. A tu coś jest. Łańcuchy? Coś tutaj tak trzyma. Ej, dobra widzowie, to ja zamieszkam na chwilę w tej wiosce, bo to jest niebezpiecznie. Ale czekaj. Ale kiedy... Nie otwierać, ja już otworzyłem już raz, to stworzę sobie drugi raz. To kontrolowany Deadpool. A gdybym... Czy ja gdybym zmienił na siebie? Czy ja może zmieńmy Devil na moje imię. Więc... Dobra, wpisałem moje. Możemy teraz skrzyknąć. Dobra. Halo, przyjdź tu Deadpool. I rzucę tą książkę. No i co? Działa coś? Nie, nie działa. Nie ogarniam, o co chodzi w tej książce. Ale widać, że coś tu mamy. W ogóle mój chwilowy domek się w ogóle też otrzymał. To jest woda, ale nie, to nie jest woda, to jest lapis lazuli. Tajne CT Premium City. To już bardziej pasuje, widzowie, już na Niszczol City. Czy tam już a może Devilowice. Ten Diabolandia. To już bardziej pasuje. No właśnie, bo on postawiał lawę, ten Deadpool. A demon lubi lawę przecież. Raczej. To oznacza... Znaczy, ja mam pomysł, żebyśmy na chwilę sobie zmienili... Może na świnkę, może na zombie? Ale czekaj, bo... Czyli jeszcze raz przeczytajmy tą książeczkę, tą drugą poradnik. Ci ta książeczka kontroluje rzeczy. A potem to zapisał, to bym to na zawsze już miał. Łatwizna. No to oznacza, że widzowie możemy skontrolować kogoś. Czyli kiedy nazwałem teraz tą drugą książeczkę, widzowie, czyli nie otwierać, nazwałem gospodarz Darek, to znaczy, że teraz Kasper będzie, czy ten Deadpool będzie teraz moim sługą?
Wow, a skąd w ogóle się wziął diabeł? Czy to będzie... Nie, nie może to będzie droga zła postać. Albo i pierwsza. Widać, że Kasper raczej jest kontrolowany przez kogoś. Czyli przez diabła. Albo że tak chwilowo się nazwał, że jest po złej stronie i może tylko służyć złym osobom. Nie wiem, ale ja myślałem, że on jest zły. O kurde, co tu się stało? Szkielecik, pomóż mi tutaj. Dobra. Może jeszcze zamieszkamy chwilę w tej wiosce. No dobra, zamieszkajmy jeszcze tutaj przez chwilkę w tej wiosce, ale naprawdę? To znaczy dla mnie teraz jeden z najważniejszych rzeczy. Ała, nie trafiłem. Idźmy do mojej stodoły. Tutaj takiej nowiutkiej stodoły, takiej nie jest takiej starej stodoły. Dobra, zamykamy. Te skrzynki są bardzo teraz dla nas ważne, bo teraz możliwe, że możemy kontrolować kogoś. To bardzo raczej dobra informacja. Nawet żeby nikt nie zauważył, że my zebraliśmy to. O kurde, murek czarny się stąd wziął. Kolorowanie czerwonego. A to stąd! A, już ogarniam. Nie wiecie, ale pamiętacie, jak wrzuciłem filmik kłamałem? To ja wstawiłem, no, wioskę, no i ona też miała z takiego złola i zawsze wszystkie złole zawsze mi wstawiały mi takie niepotrzebne itemki do skrzynek, no i raczej ta osoba też bardzo lubi. Zrobię sobie tutaj ją. Dobra, za chwilę sobie tutaj zamieszkam. Będzie to bardziej mi lepiej. A żebym się jeszcze czuł jeszcze lepiej, to ja postawię takie niebieskie podłogę, żebym się czuł bardziej bezpiecznie, że... No nie wiem, tak po prostu postawię sobie tutaj wełnę. Zmienię... A, ja nie mogę sobie zmienić koloru wełny. Podłoża. Albo w wieżowcu zamieszkam. Bardziej jest lepszy pomysł. I to postawimy... O, na tym piętrze! Więc idealnie. A, ten kolor zniszczymy. To będzie raczej mi się lepiej mieszkało. Bo to mam okno, normalnie okno mam. Auć. Dobra, i teraz weźmy to łóżko. Pójdźmy do tego domu, do tego wieżowca. Ja zamieszkam chwilowo u niego w wieżowcu, ale żeby Adaś był ze mną, to ja postawię o tak. A tutaj drugi będzie.
Teraz pójdźmy po drugie łóżeczko. Adaś musi też z nami mieszkać, bo on też nawet nie ma domu, a może być zagrożony. Tak, mogło sobie jutro się zbiegać w domu Pępka. O Jezus Maria, jakie to są dobre czasy. Mam nadzieję, że nikt nie zniszczy tej tabliczki, bo ona jest legendarna. Ja ją uwielbiam. Pępek. O właśnie, musimy kiedyś odwiedzić jeszcze tego Pępka, bo Pępek dalej został w tej klatce. Dobra, ja wezmę coś takiego. Tylko ograniczone. I tutaj będę mieszkać. Dobra, dziękuję widzowie wam za oglądanie tego odcinka. No i do jutra. Piu.